Nów Księżyca, dwudziesty pierwszy wrzesień dwa tysiące dwudziesty piąty rok, niedziela. Kolejne spotkanie na żywo ze mną na YouTubie Monika Sztangierska Ożywienie, godzina szesnasta. Zasoby. Jesteś swoim największym zasobem. Nie tylko fizycznym. Przez to życie idziesz, składając się z wielu zasobów fizycznych, którym jest ciało, emocjonalnych, mentalnych, energetycznych i duchowych. Dla mnie to jest połączenie z czymś więcej. Często bywa tak, że to połączenie z czymś więcej działa tak, że dusza by chciała stworzyć sobie raj na ziemi, a dupa nie daje rady. W cudzysłowie oczywiście, trochę stand-upersko, bo to chodzi o ciało, o zdrowie, o zasoby, te, które są zgromadzone w ciele. Zapraszam na refleksję o zasobach. dwudziesty pierwszy wrzesień dwa tysiące dwudziesty piąty, godzina szesnasta, YouTube, Monika Sztangierska, Ożywienie.